Czy przyjmowanie w trakcie ciąży witaminy C może wpłynąć korzystnie na dziecko? A z drugiej strony, czy nadmiar witaminy C może doprowadzić do powstania kamieni nerkowych? Dziś zapraszam Cię na drugą część rozmów o witaminie C. Cześć, ja nazywam się Mateusz Ostręga, jestem dietetykiem, założycielem pierwszego w Polsce Keto Centrum, a dziś zapraszam Cię na drugą część rozmowy o witaminie C. Pierwsza część, którą podlinkujemy gdzieś tutaj u góry, odbiła się szerokim echem i zebrała od Was bardzo dobre opinie. Zebrała też spore komentarzy. Na część z tych komentarzy postanowiliśmy odpowiedzieć w drugiej części, czyli między innymi dzisiaj pomówimy sobie o tym, czy nadmierna konsumpcja, czy też suplementacja witaminy C może doprowadzić u niektórych osób do powstania kamieni nerkowych, czy osoby na diecie keto lub carnivore mogą cierpieć na niedobory tej cennej witaminy i przez to doprowadzić do dużych konsekwencji zdrowotnych, oraz porozmawiamy o tym, czy stosowanie witaminy C w trakcie ciąży ma sens i jakie może przynieść potencjalnie korzyści. Zapraszam. Jeżeli powiemy, że w trakcie ciąży niezwykle istotne jest to, aby dostarczyć do organizmu odpowiednio duże ilości składników odżywczych, to chyba dla nikogo nie będzie to kontrowersyjne. Wiadomo nie od dzisiaj, że dziecko bardzo mocno czerpie składniki odżywcze dostarczane przez matkę i są one mu niezbędne do prawidłowego rozwoju. Wiele badań wykazało też, że niedobory żywieniowe u matki, które występują, takie jak niedobory jodu, kwasów tłuszczowych omega-3, choliny czy inne, doprowadzają do różnego rodzaju konsekwencji czy też zaburzeń rozwojowych. I nie inaczej ma się sytuacja w przypadku witaminy C. Już w 1938 roku uczeni opisali zwiększone zapotrzebowanie płodu na właśnie tę witaminę. I późniejsze badania potwierdziły, że ciąża jest stanem, w którym organizm wykazuje zwiększone zapotrzebowanie na witaminę C. Jak sugerują uczeni, może to być związane ze zwiększoną objętością krwi u kobiet w trakcie ciąży. Co prawda próżno szukać badań naukowych, które pokażą nam, jak niedobór witaminy C w trakcie ciąży jest niebezpieczny dla ludzi, no bo umówmy się, że nie byłyby to zbyt etyczne badania. Natomiast badania na zwierzętach, których oczywiście nie możemy przekładać jeden do jednego na ludzi, ale są dla nas pewnym kierunkowskazem, pokazują pewne konsekwencje, które powinny rodzić u nas obawy. Badania na świnkach morskich wykazały, że niedobór witaminy C prowadził do różnych nieprawidłowości u płodów, takich jak nieprawidłowy rozwój kości, atrofia osteoblastów i opóźnione formowanie się osteoidu, czyli właśnie kwestie związane z prawidłowym rozwojem kostnym. U zwierząt, u których obserwowano niedobór witaminy C w trakcie ciąży, zauważono też słabe przyleganie łożyska do macicy oraz krwotoki płodu, macicy i łożyska. Inne badania na zwierzętach z niedoborem witaminy C wykazały, że taki niedobór może wpływać na niepłodność, zwiększoną ilość przedwczesnych urodzeń oraz martwych porodów, a także z opóźnionym wzrostem wewnątrzmacicznym oraz z powolniejszym rozwojem układu nerwowego. To, co udało się w badaniach na ludziach, a nie na zwierzętach, to korelacja pomiędzy zmniejszonym poziomem witaminy C w osoczu i płynie owodniowym, a zwiększonym ryzykiem pęknięcia właśnie tego worka owodniowego. Niski poziom witaminy C w trakcie porodu wiązał się też z nieprawidłowymi zapisami w KTG, a także zielonym, czyli bardzo niekorzystnym zabarwieniem płynu owodniowego. Do tego badania sugerują, że taki niedobór może przyczynić się do przedwczesnego odklejenia się łożyska. Warto jednak dodać, że wyniki badań na ludziach są dość sprzeczne i ostatnie zalecenia od większych instytucji sugerują, że w trakcie ciąży nie powinno się suplementować witaminy C, jeżeli nie ma stwierdzonych konkretnych niedoborów. Czy taki całkowity brak suplementacji jest dobrym pomysłem? Wydaje się to nie do końca logiczne, biorąc pod uwagę to, o czym powiedzieliśmy, czyli jak duże ryzyko niesie ze sobą niedostateczna podaż witaminy C, a jednocześnie jak łatwo można dostarczyć jej większe ilości i to, że obserwujemy u kobiet jednak zwiększone zapotrzebowanie w trakcie ciąży, to wydaje się, że zwiększenie chociażby spożycia w diecie albo włączenie jakiejś suplementacji miałoby tutaj jednak sens. Ja przyznam Wam osobiście, że zarówno u mojej żony w trakcie ciąży, jak i u kobiet, które prowadziłem wcześniej właśnie stosujące dietę między innymi niskowęglowodanową czy też ketogeniczną w trakcie ciąży, zawsze stosowaliśmy pewne ilości witaminy C wraz z suplementacją. No i nieco inne zdanie niż dzisiejsi eksperci na temat suplementacji witaminy C w trakcie ciąży ma dr Klenar, którego stanowisko chciałem Wam tutaj dzisiaj przytoczyć. Bardziej w ramach ciekawostki, a nie konkretnych zaleceń, bo jego protokoły, które dzisiaj będę opisywał, ja ich osobiście nie stosowałem, zarówno u Natalii, kiedy była w ciąży, jak i u kobiet, którym pomagałem z suplementacją i dietą w trakcie ciąży. Natomiast jest to coś na pewno wartego do tego, aby to poznać, szczególnie efekty tych protokołów, bo nawet jeżeli nie będziemy stosować tych protokołów 1 do 1, to są ich wyniki całkiem ciekawym świadectwem tego, jak jednak suplementacja witaminy C może nam pomóc w trakcie ciąży. Podkreślę jednak jeszcze raz, że protokół doktora Klenera przytaczamy tutaj jako ciekawostkę i nie jest to zdecydowanie porada medyczna i też nie zachęcamy do tego, aby duże dawki witaminy C w trakcie ciąży przyjmować bez konsultacji ze specjalistą, bez analizy całości swojego stanu zdrowia. Mówiąc to, możemy przejść już do omawiania zaleceń doktora Klenera. Uważał on, że ciąża jest dużym stresem oksydacyjnym oraz bardzo dużym wyzwaniem dla organizmu matki, dlatego duże dawki witaminy C są wskazane. Zalecane przez niego minimalne dawki witaminy C w trakcie ciąży były dość pokaźne i zależne od trymestru ciąży. W pierwszym trymestrze zalecał 5 gramów witaminy C, w drugim trymestrze 10 gramów witaminy C, a w trzecim trymestrze aż 15 gramów witaminy C. Witamina C jest bowiem szczególnie ważna dla rozwoju tkanki łącznej zarodkowej, która odgrywa kluczową rolę w transporcie tlenu i składników odżywczych do komórek oraz do usuwania produktów przemiany materii. Dr Klenner w swojej praktyce zauważył, że suplementacja witaminy C może zapobiegać poronieniom.
W jego praktyce lekarskiej pacjentki, które miały wcześniej nawet 5 poronień, dzięki suplementacji witaminy C były w stanie donieść całą i zdrową ciążę. Według niego dzieje się tak dlatego, że w momencie, kiedy mamy niedostateczną ilość witaminy C w organizmie, organizm dziecka musi konkurować o tę oraz inne składniki odżywcze z organizmem matki. W takim przypadku może niestety dojść do niedoborów u obu, a w tym przypadku konsekwencje mogą być dużo gorsze dla płodu. Dr Klenner był wielkim zwolennikiem witaminy C i dlatego uważał, że jeżeli lekarz nie zaleci stosowania w ogóle witaminy C w trakcie ciąży, to jest to nawet błąd lekarski. Według jego obserwacji suplementacja witaminy C przynosiła naprawdę duże korzyści. Były to m.in. rzadsze skurcze nóg, brak krwotoków poporodowych, krótszy i mniej bolesny poród, szybkie gojenie poporodowe oraz brak konieczności cewnikowania. Zauważył też mniejszą ilość rozstępów, jeżeli te w ogóle się pojawiały, to raczej były przyczyną zwiększonego spożycia energii, zwiększonego bardziej niż to się powinno mieć miejsce w przypadku niektórych kobiet i stąd pojawiają się rozstępy, a nie od samej ciąży. I co dosyć istotne, wśród swoich 300 pacjentek nie zaobserwował u żadnej kobiety objawów toksycznego działania czy też negatywnych efektów działania większymi dawkami witaminy C. Zauważył on też, że dzieci matek, które suplementowały w ciąży witaminę C, rodziły się wyjątkowo silne. Żaden z noworodków, co więcej, nie wymagał resuscytacji, a dzieci zaraz po urodzeniu nie miały problemów z odruchem ssania. Pod jego okiem urodziły się też żywe, donoszone czworaczki. Niektóre dokumenty sugerują, że były to w tamtym momencie jedyne w pełni żywe, zdrowe, donoszone czworaczki z całego południowego wschodu Stanów Zjednoczonych. Klenner osobiście dodatkowo był wyjątkowo dumny z prowadzenia wszystkich 10 ciąż jednego małżeństwa, gdzie wszystkie ciąże zakończyły się powodzeniem, wszystkie dzieci urodziły się też w pełni zdrowe. A warto tutaj zaznaczyć, że co pisze chociażby autorka w książce DNA żywienia, to każda kolejna ciąża jest większym wyzwaniem dla organizmu matki, z tego względu, że zapasy składników odżywczych są uszczuplone, zdecydowanie uszczuplone, dlatego takie 10 ciąż w pełni skutecznych, w pełni zdrowych, to naprawdę duży sukces, który wymaga podziwu. Podsumowując, Klenner uważał, że matki dzięki suplementacji witaminy C w trakcie ciąży są w stanie również skrócić swój pobyt w szpitalu po porodzie oraz uniknąć wielu komplikacji zdrowotnych. Tak jak mówiłem, nie zalecam stosowania konkretnie protokołu Klennera w trakcie ciąży, ponieważ nigdy wcześniej go nie stosowałem w praktyce i nie został on też potwierdzony w innych badaniach naukowych. Po prostu tego nie sprawdzano. Natomiast to, że w trakcie ciąży występuje zwiększone zapotrzebowanie na witaminę C, nie jest żadną tajemnicą i uważam, że jakaś suplementacja lub też zwiększona ilość wraz z pożywieniem, bo to też jak najbardziej jest ok, jak najbardziej będzie dobrym rozwiązaniem. Przypomnę tylko to, o czym mówiłem już w poprzednim materiale, w pierwszej części, że naturalne formy witaminy C wchłaniają się lepiej, dlatego spożywanie witaminy C wraz z dietą będzie zwykle lepszym rozwiązaniem niż suplementacja.
No chyba że jest to bardzo dobry suplement, który zawiera naturalne formy witaminy C. Wtedy to może być w miarę równomierne, natomiast wciąż zawsze pożywienie ma przewagę nad suplementacją. Suplementację włączamy dopiero wtedy, kiedy wiemy, że nie jesteśmy w stanie dostarczyć wszystkiego z żywienia. Warto o tym pamiętać. A jeżeli akurat szukasz dobrej jakości witaminy C, to polecam Ci witaminę C od Keto Centrum. Jest to jeden z naszych nowszych produktów. Jest to witamina C w proszku, która łączy w sobie 4 różne formy witaminy C, dzięki czemu jest optymalnie wchłanialna. Mamy tam też dodatek ekstraktu z owoców cytrusowych, dzięki czemu absorpcja witaminy C przez nasz organizm jest jeszcze lepsza. Ja osobiście codziennie daję sobie miarkę naszej witaminy C do wody, którą piję, i przyznam, że nie dość, że smakuje dobrze, no to sprawdza się też całkiem nieźle. Link do zamówienia naszej witaminy C 4 formy znajdziesz w opisie tego filmu, a my już przechodzimy do dalszej części materiału. Kończąc temat ciąży, przechodzimy na zupełnie drugi biegun. To dlatego, że po poprzednim materiale wiele osób pytało o dietę keto czy też carnivore w kontekście, szczególnie tą drugą dietę carnivore, w kontekście niedoborów witaminy C, no bo w tamtym filmie, na początku już tego filmu opisałem bardzo duże korzyści płynące ze zwiększonej podaży witaminy C. No i teraz jak to się ma do osób, szczególnie na diecie carnivore, które poprzez to, że nie jedzą w ogóle produktów roślinnych, mają bardzo, bardzo mocno ograniczoną podaż witaminy C. Co ciekawe jednak, bardzo, ale to bardzo rzadko osoby będące na diecie carnivore nawet przez wiele lat zgłaszają, że dochodzi u nich do szkorbutu, czyli takiego najbardziej widocznego i najmocniejszego niedoboru witaminy C. Nawet w jedynym opublikowanym do tej pory badaniu naukowym, które brało pod uwagę osoby na diecie carnivore, również zauważono, że nawet po wielu latach tylko u bardzo nielicznych osób doszło do szkorbutu, czyli do widocznego niedoboru witaminy C. Jak to się więc dzieje, że ta niezwykle cenna witamina na tak specyficznym modelu żywienia, gdzie jemy tylko produkty pochodzenia zwierzęcego, potrafi jednak być w odpowiednich ilościach, na tyle odpowiednich, że nie dochodzi do objawów niedoborów i osoby będące na diecie carnivore nie doświadczają też objawów niedoborów, takich jak chociażby osłabiony układ odpornościowy. Bardzo często ta odporność jest bardzo dobra. Co ciekawe, ta sytuacja ma wyjaśnienie w kilku mechanizmach i chciałem Wam właśnie o nich opowiedzieć. Otóż najważniejszą kwestią jest to, że w trakcie stosowania diety, w której nie jemy w ogóle węglowodanów, może dochodzić, a raczej na pewno dochodzi, do zdecydowanie zwiększonej absorpcji i przenoszenia w organizmie witaminy C. Co za tym idzie, zapotrzebowanie na witaminę C jest zdecydowanie zmniejszone. Dzieje się tak dlatego, że cząsteczki glukozy przestają konkurować z witaminą C o te same transportery, dzięki czemu transportery są w stanie skupić się, mówiąc w uproszczeniu, na witaminie C i to ją właśnie transportować. Te transportery to GLUT1. Jest to transporter błonowy odpowiedzialny za przenoszenie glukozy do komórek. Jest on jednak również wykorzystywany do transportu witaminy C. Nasz organizm kwas askorbinowy rozkłada do kwasu dehydroaskorbinowego i ten kwas ma bardzo podobną strukturę do glukozy, dlatego organizm ludzki trochę ich nie rozpoznaje i traktuje jedno tak samo jak drugie. Dlatego kiedy w Twoim organizmie jest bardzo duża podaż glukozy, Organizm dużo częściej wybiera glukozę, bo konkurencja jest dużo, dużo większa. Za każdym razem, kiedy po posiłku dochodzi do zwiększonego poziomu glukozy we krwi, kiedy dostarczasz wraz z dietą węglowodany, a więc cukier, GLUT1 skupiają się na transporcie właśnie tego cukru, a nie skupiają się na transporcie witaminy C. Na diecie carnivore, jak już pewnie wiesz, spożycie węglowodanów jest minimalne, jest to 2-3 gramy na dobę. Tyle, ile znajduje się zasadniczo w glikogenie mięśniowym czy też wątrobowym zwierząt. W związku z czym witamina C tak naprawdę nie ma żadnej konkurencji, no i organizm bardzo swobodnie może transportować ją za pomocą transporterów GLUT1. Właśnie dlatego wydaje się, że na diecie carnivore organizm jest w stanie efektywnie wykorzystać dużo, dużo, dużo mniejsze dawki witaminy C niż ma to miejsce w przypadku osób na dietach węglowodanowych. To nie jest jednak jedyny mechanizm, o którym tutaj warto powiedzieć, ponieważ zauważa się też, że na diecie carnivore może dochodzić do zmniejszonego zużycia witaminy C w związku z mniejszą ilością stresu oksydacyjnego. Stres oksydacyjny to stan, w którym w organizmie dochodzi do nadmiernej produkcji wolnych rodników. Te mogą uszkadzać komórki, białka, lipidy i DNA. Na szczęście nasz organizm posiada enzymy antyoksydacyjne, które skutecznie tłamszą wolne rodniki. Jednak dieta bogata w cukier, dieta bogata w węglowodany może prowadzić do zwiększenia poziomów glukozy we krwi, co w niektórych sytuacjach może prowadzić też do zwiększonej produkcji wolnych rodników, chociażby w procesach takich jak glikacja białek. W związku z ograniczeniem podaży glukozy na diecie carnivore, ale też z ograniczeniem podaży substancji antyodżywczych, wydaje się, że jest to najskuteczniejsza dieta przeciwzapalna obok diety ketogenicznej i może prowadzić do zdecydowanego zmniejszenia stresu oksydacyjnego. Nie mówiąc już o tym, że przy okazji duża ilość produktów odzwierzęcych dostarcza nam duże ilości składników odżywczych, takich jak kwasy tłuszczowe omega-3, takich jak witaminy z grupy B, które są bardzo mocno przeciwzapalne. Mówiąc to wszystko, chodzi o to, że dieta carnivore może jednocześnie sprawiać, że mniejsza ilość witaminy C jest wydatkowana na walkę ze stresem oksydacyjnym i może być użyta w innych miejscach. Warto też wspomnieć, że nie jest tak, że w produktach pochodzenia zwierzęcego mamy całkowite zero witaminy C. Mięśnie, a szczególnie wątroba czy serce, zawierają pewne ilości witaminy C. Warto jednak zjadać je szczególnie surowe, jeżeli jest to możliwe, bo w takiej formie będą miały najwięcej tej witaminy C, dlatego tatar wołowy czy też surowe serce jak Paul Saladino to może być dobre rozwiązanie. Warto tutaj zwrócić uwagę, że w naszym organizmie działa coś takiego jak recykling witaminy C. Mamy enzymy, które mogą sprawiać, że witamina C jest recyklingowana. I wydaje się, że u osób na diecie carnivore właśnie poprzez to, że ta podaż witaminy C wraz z dietą jest zmniejszona, zostaje nasilone działanie enzymów odpowiedzialnych za recykling witaminy C. Byłoby to spójne z tym, co wiemy o naszym organizmie, czyli z tym, że on potrafi zawsze dostosować się do sytuacji, które ewolucyjnie u nas występowały regularnie, a wiemy z historii, że takie sytuacje jak brak produktów roślinnych występowały w historii ludzkości regularnie.
Podsumowując, na papierze może się wydawać, że dieta carnivore jest bardzo uboga w witaminę C i tak faktycznie jest. W praktyce jednak nie obserwujemy u osób na tej diecie z reguły objawów niedoboru witaminy C i może to wynikać właśnie z tych mechanizmów, o których powiedziałem Wam przed chwilą. Na koniec tego materiału porozmawiajmy o ryzyku powstawania kamieni nerkowych w przypadku zwiększonej podaży witaminy C. Czy jest to realny problem? Wielu z Was o to pytało, więc postarajmy się znaleźć odpowiedź. Na wstępie zaznaczę, że problem polega jednak na tym, że dane naukowe w tym temacie są bardzo, ale to bardzo ograniczone. Nie mamy tych badań wiele, nie mamy dobrej jakości badań zbyt wielu, natomiast na tym, co mamy teraz, można już wyciągnąć pewne wnioski. Witamina C jako związek rozpuszczalny w wodzie jest wydalana przez nasz organizm wraz z moczem. Spożywanie większych dawek witaminy C prowadzi do wzrostu poziomu askorbinianu we krwi, co z kolei powoduje zwiększone wydalanie kwasu szczawiowego, będącego produktem metabolizmu witaminy C. I przynajmniej na papierze właśnie to może zwiększać ryzyko powstawania kamieni nerkowych, właśnie przede wszystkim takich kamieni szczawianowych. Wydaje się, że szczególnie osoby, które mają już istniejące problemy, jeżeli chodzi o nerki, faktycznie są w grupie osób zwiększonego ryzyka, które mogą doświadczyć powstawania lub nasilenia powstawania kamieni nerkowych właśnie po zwiększonej podaży witaminy C. Są też osoby, które mają po prostu genetyczną tendencję. Nie wiem, czy to jest genetyczna, epigenetyczna, czy jakaś inna tendencja, ale jest to obserwowane, że część społeczeństwa ma tendencję do tworzenia się kamieni nerkowych, które tworzą się praktycznie bez powodu. I u takich osób również wydaje się zasadne poddanie w wątpliwość tego, czy powinny przez długi czas stosować duże dawki witaminy C. I w kontekście tego, że zwiększona suplementacja witaminy C będzie powodowała zwiększone ryzyko powstawania kamieni nerkowych, przytaczane jest najczęściej takie badanie z 2013 roku. Było to badanie epidemiologiczne, czyli badanie na podstawie ankiet, w którym sprawdzano na kohorcie mężczyzn, jak zwiększone spożycie witaminy C będzie wiązało się z ryzykiem powstawania kamieni nerkowych. W tym badaniu obserwowano prawie 50 tysięcy mężczyzn w wieku 45 do 79 lat. I wykazano w tym badaniu, że faktycznie zwiększone przyjmowanie witaminy C ponad 1000 mg dziennie przez dłuższy czas może korelować ze zwiększonym ryzykiem powstawania kamieni nerkowych. W badaniu zauważono, że to ryzyko dotyczyło głównie powstawania kamieni szczawianowo-wapniowych. Jednocześnie, co ciekawe, suplementacja multiwitaminą nie była związana ze zwiększonym ryzykiem powstawania kamieni nerkowych, co może nam delikatnie sugerować, że nie chodzi o samą witaminę C, a być może o niedobory innych składników odżywczych. Na podstawie tego badania uczeni sugerują, że wyższe dawki witaminy C powinny być stosowane dość ostrożnie, szczególnie u osób z historią kamieni nerkowych. No i patrząc na surowe wyniki tego badania, można się troszeczkę przestraszyć, szczególnie dlatego, że wynik jest taki, że osoby, które przyjmowały co najmniej 1000 mg Witaminy C dziennie miały dwukrotnie zwiększone ryzyko powstawania kamieni nerkowych. Na pierwszy rzut oka brzmi to przerażająco, prawda? W rzeczywistości jednak ten dwukrotny wzrost polegał ze wzrostu z 1% w przypadku osób, które nie przyjmowały tego 1000 mg witaminy C, do 2% w przypadku osób, które przyjmowały te 1000 mg lub więcej witaminy C. Trzeba przyznać, że brzmi to trochę mniej spektakularnie niż dwukrotne zwiększenie ryzyka, bo kiedy myślimy o takim dwukrotnym zwiększeniu ryzyka, to myślimy ze zwiększeniu z 30 do 60%. Natomiast tutaj jest to zwiększenie z 1 do 2%, więc trzeba przyznać, że jest to mniej spektakularne, ale oddać trzeba, że faktycznie dwukrotne zwiększenie to wciąż jednak zwiększenie. Natomiast to badanie było przeprowadzane na podstawie ankiet, jak już wiecie, czyli nie badało bardzo dokładnie tego, jak wygląda cały styl życia tych osób, a nawet dokładnie ile tej witaminy C faktycznie spożywają, czy też suplementują. Sami uczeni w podsumowaniu tego badania zauważają, że po pierwsze, tych wyników nie można przenosić na kobiety, ponieważ obserwuje się, że kobiety mają zdecydowanie mniejsze ryzyko powstawania kamieni nerkowych, w związku z czym z dużym prawdopodobieństwem w przypadku obserwacji kobiet wyniki nie byłyby nawet podobne, nawet zbliżone. Po drugie, uczeni znowu uczciwie przyznają, że nie można z tego badania wyciągnąć jasnych wniosków, że to kwas askorbinowy, czyli witamina C jest po prostu szkodliwa, ponieważ może to zależeć od formy jej przyjmowania, od dawki, czy też od innych składników odżywczych, co właśnie może nam sugerować ta sytuacja z multiwitaminą. Gdyby na tym się skończyła nasza dostępna ilość danych naukowych, no to moglibyśmy mieć naprawdę poważne obawy i zasadniczo żadnemu mężczyźnie nie polecałbym suplementacji większych dawek witaminy C. Sam musiałbym odstawić to, co teraz piję, bo piję wodę z witaminą C. Natomiast badania naukowe w kontekście stosowania większych dawek witaminy C w przypadku choroby nowotworowej nie wykazały, aby witamina C wpływała na powstawanie kamieni nerkowych. Najczęściej stwierdzane działania niepożądane w takich badaniach to były obrzęki, sucha skóra czy też nudności, natomiast nie było tam powstawania kamieni nerkowych. No więc jak widzisz, dane nie są jednoznaczne. Na pewno osoby, które mają już pewnego rodzaju problemy z nerkami lub osoby, które mają tendencję do tworzenia się kamieni nerkowych, powinny ograniczyć ilość suplementowanej czy też spożywanej z dietą witaminy C, ale przede wszystkim powinny też ograniczyć ilość szczawianów w swojej diecie, bo to może być nawet istotniejsze. Druga sprawa to taka, że takich dużych dawek witaminy C, chociażby jak opisanych w protokołach doktora Klenera, nie powinniśmy stosować stale przez kilka kolejnych lat. Zauważcie, że w tym badaniu obserwowano te osoby przez 11 lat i jestem sobie w stanie wyobrazić, że jeżeli ktoś ma pewne niedobory żywieniowe i suplementuje 5 gramów witaminy C dziennie, jednocześnie właśnie nie dbając do końca o resztę diety, no to w takiej sytuacji może dojść do powstawania prawdopodobnie kamieni nerkowych. Dlatego uważam, że takie większe dawki witaminy C, gdzie jako większą dawkę nie traktuję, szczerze mówiąc, 1000 mg, tylko raczej dawki 2, 5 6 gramów dziennie, powinniśmy stosować raczej okresowo, raczej w okresach zwiększonego zapotrzebowania na witaminę C, czyli w okresach zwiększonej potrzeby wsparcia układu odpornościowego czy większego stresu w naszym życiu, a nie przez cały czas bez żadnej przerwy. Co ważne, musimy też pamiętać o prawidłowym nawodnieniu, ponieważ zupełnie inny kontekst będzie przyjmowania takiego 1000 mg czy większej ilości witaminy C w momencie, kiedy jesteśmy w pełni prawidłowo nawodnieni i dzięki temu nasze nerki filtrują wszystko w pełni sprawnie, a zupełnie inny kontekst, kiedy tego nawodnienia nie będzie prawidłowego. Co więcej, takie większe dawki witaminy C warto też jednak rozkładać na mniejsze porcje w trakcie dnia, dlatego tutaj dobrze może się sprawdzić, czy właśnie przyjmowanie z dietą, gdzie to ona jest rozłożona zwykle na równiejsze porcje, czy jeżeli już suplementujemy, to na przykład forma proszkowa lub mniejsza ilość w kapsułce, którą przyjmiemy kilka razy dziennie lub tak jak ja to robię, dosypuję sobie do wody, no i piję ją przez parę godzin, dzięki czemu nie jest to taki jednorazowy duży strzał dla naszych nerek. Więc z tworzeniem się kamieni nerkowych po witaminie C nie jest ani tak źle, jak to malują, ale też nie jest tak kolorowo, jak to niektórzy starają się przedstawiać, czyli że nikt w ogóle nigdy nie miał zwiększonego ryzyka powstawania kamieni nerkowych. No to zwiększone ryzyko w niektórych sytuacjach faktycznie się zdarza. Dlatego zasadniczo zawsze, kiedy chcemy stosować większe dawki czegokolwiek, większe dawki jodu, większe dawki witaminy C, większe dawki witaminy D3, musimy podejść do tego odpowiedzialnie, bo większymi dawkami możemy zrobić sobie krzywdę. Musimy się do tego przygotować, musimy do tego przygotować nasz organizm, ale musimy się też przygotować merytorycznie, żeby wiedzieć, jak to robić bezpiecznie. Na dzisiaj to już tyle. Dzięki wielkie za Twoją uwagę. Mam nadzieję, że ten materiał Ci się podobał, że ta druga część rozmowy o witaminie C Ci się podobała. Jeżeli tak, to koniecznie zostaw łapkę w górę pod tym filmem, zostaw komentarz, będę za niego ogromnie wdzięczny. Zostaw też subskrypcję kanału, jest już nas prawie 220 tysięcy. Niesamowita liczba, niesamowita ilość świadomych i chcących edukować się osób. Bardzo to dziękuję i za każdą nową subskrypcję też jestem wdzięczny. Nie ukrywam, że widząc, jak ten licznik rośnie, czując, że chcecie tej wiedzy i że ją potrzebujecie, chce się nam wraz z zespołem po prostu działać. Jeszcze raz przypominam o witaminie C od Keto Centrum. Jeżeli akurat takiej suplementacji witaminą C potrzebujesz w dobrej formie, w proszku, to serdecznie Ci polecam nasz produkt przebadany laboratoryjnie pod kątem faktycznej zawartości witaminy C, ale też pod kątem czystości. Link do niego znajdziesz w opisie. Ja osobiście codziennie popijam sobie taką porządną porcję witaminy C wraz z wodą. Dzięki wielkie za dzisiaj, trzymaj się i bądź zdrowy. Do zobaczenia niedługo w kolejnych materiałach. Cześć!